Powiedzcie dziewczyny, w jakim celu przyszłyście dzisiaj tutaj?
No tak naprawdę z ciekawości. Chciałyśmy zobaczyć, co to jest. Nie coś interesującego. Zaczęło się to od dzisiejszego telefonu babci, która wyczytała w nowościach, że coś takiego ma tu miejsce. No i przyszliśmy z ciekawości zobaczyć.
A wiecie coś więcej na temat tego filmu, czy tylko to, co właśnie z gazety?
No to, co się dowiedziałyśmy teraz i no nie czytałam osobiście tego, co było w nowościach.
Mhm.
Z tego, co mi babcia mówiła, która powiedziała, że w teatrze tutaj w Buczy, że odbędzie się casting na następnie Szydyku, no, że są nagrody do Hiszpanii.
Mhm.
No i tak to są jakby informacje, co ja wiem od tego telefonu.
A co jeszcze tak was zafascynowało, że postanowiłyście po samym wstępie zostać i poczekać na casting właśnie?
No, chęć przygody. <laughs> Jakiejś takiej przeżycia czegoś ciekawszego.
Mhm.
Myślę, że to tyle.
I będziecie biegły, odganiając się gazetą? <laughs> Czy na jakie role liczycie? <laughs>
Nawet na coś takiego.
No będziemy chyba biegłe.
Mhm. No. No.
A coś z Hiszpanią was łączy bardziej? Coś poza...
Ja osobiście nie byłam nigdy w Hiszpanii, ale zawsze mnie intrygowało to państwo, historia, kultura.
Znaczy, ja też nie byłam, moja przyjaciółka była i mówi, że tam cudownie i uwielbia ten język i chce się go uczyć i tak nakręciła mnie trochę. Znaczy, nie lubię tego tak, aż tak jak ona, ale myślę, że może być ciekawe. Tego udawać.
A macie jakieś doświadczenia aktorskie wcześniej? Ktoś z was?
Nie.
Znaczy, chodziłam. Zawsze od dziecka chciałam zostać aktorką. Mając 5-10 lat, zawsze mamo, ja chcę aktorką być. Nic więcej, tylko aktorstwo. No jak dojrzałam bardziej, to już miałam większą perspektywę na to wszystko. Zdobywałam jakieś nowe doświadczenia w aktorstwie, chodziłam na przeróżne kółka artystyczne, teatralne, ale wzbudziły mnie inne zainteresowania, tak jak jazda konna i no jakby tak ośliła mi się trochę ta fascynacja aktorstwem, aczkolwiek cały czas mam to w sobie taki duch aktorski.
A sam pomysł filmu nie wydaje wam się trochę schizofreniczny? <laughs>
Ja lubię takie filmy.
No, to świetnie.